Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart, Wrocław. Znowu piątek, znowu porządne amerykańskie V osiem. Tym razem Nissan Pathfinder w bardzo wyjątkowej wersji, ponieważ silnik V osiem w Pathfinderze jest niesamowicie rzadki. E, ale takich wyzwań się nie boimy, takie wyzwania również, e, takim wyzwaniom również dajemy radę. Silnik pięć i pół litra, trzysta koni. Ten sam silnik w latach późniejszych został rozbudowany, a właściwie zupgrade'owany do bezpośredniego wtrysku i już ma czterysta koni. Niedawno prezentowaliśmy takie Infiniti, em, Q X osiemdziesiąt, które właśnie było wyposażone w ten sam silnik, ale już z bezpośrednim wtryskiem i miało o sto koni więcej. Ten ma tylko trzysta, ale takich pewnych, które jest trudno zarżnąć i będzie, będą jeździły, e, będą biegały, bo to konie wiecznie. Tutaj widzimy jeden z osprzętów, czyli wtryskiwacze instalacji gazowej K M E, czyli wtryskiwacze Falcon. Tutaj widzimy sterownik od instalacji gazowej w narożniku, reduktor pod filtrem powietrza, a druga listwa wtryskowa z drugiej strony. Auto będzie użytkowane dość intensywnie. Klient planuje robić nim kilkadziesiąt tysięcy kilometrów rocznie. Stąd też decyzja o instalacji gazowej, chociaż dla mnie jasne byłoby, że gaz trzeba założyć nawet jeżeli, em, miałbym jeździć dziesięć czy piętnaście tysięcy kilometrów rocznie, to przy spalaniu piętnaście litrów na sto kilometrów i tak, i tak założyłbym sobie instalację gazową. Tutaj mamy przełącznik firmy K M E, bardzo ładnie zabudowany, e, z obwódką. W tej chwili auto przełączyło się już na gaz. Po prawej stronie mamy cztery diody koloru białego, bo tak specjalnie skonfigurowaliśmy do tego auta, pokazujące nam stopień napełnienia zbiornika. Po lewej stronie dioda oznaczająca, że jest samochód na zasilaniu gazowym. Jeżeli go przełączymy na benzynę, wszystko nam zgaśnie i mamy benzynkę. Jeszcze raz przełączamy i przełącza nam się na gaz. Tam widzimy w tych mrugających diodach jeszcze piątą diodę czerwoną, która zaświeci nam się, jak gaz w zbiorniku będzie się kończył. A zbiornik jest wielki i tak szybko się nie będzie kończył. Zbiornik zamontowaliśmy o pojemności osiemdziesięciu pięciu litrów pod autem, tu gdzie wcześniej było zamontowane koło zapasowe. Zawór tankowania został schowany pod klapką wlewu benzyny. Potrzebujemy do niego przejścióweczkę do zatankowania. Na czas tankowania odkręcamy plasticzek, wkręcamy Przejścióweczkę i tankujemy. Po tankowaniu odkręcamy i jedziemy za dwa złote zamiast za pięć. Autkiem będzie jeździł nasz stały klient, od wielu lat gazujący u nas swoje samochody, wrocławski żużlowiec, który jeździł kiedyś w Sparcie Wrocław, teraz jeździ nie na żużlu, a w terenie motorami crossowymi K T M A.
Tego nie masz opisanego.
Dlaczego zdecydował się pan na instalację gazową do tego samochodu?
Dla oszczędności.
Dla oszczędności. Dużo można zaoszczędzić?
Jeszcze nie wiem, dowiem się.
Ale z połowę można.
Pewnie tak. <laughs> Na to liczę.
Przy takim silniku, przy takim silniku nie ma innego wyjścia.
<laughs>
A dlaczego instalacja K M E, a nie na przykład inne?
Polecał właściciel.
Chyba ja. Chyba ja, to o mnie chodzi. Zobaczymy, jak będzie się K M E sprawowało w tym samochodzie. Eee, miejmy nadzieję, że bardzo dobrze, ale jesteśmy o tym przekonani, założyliśmy już ich sporo i do tej pory nas nie zawiodły. E, wszystkich tych, którzy chcieliby również swoje samochody przerobić na gaz, zapraszamy do naszej firmy. Wszystkich tych, którzy już mają i chcą serwisować swoje instalacje, również zapraszamy, a tych, którzy nie mogą bądź nie chcą skorzystać z uszy-, z usług naszej firmy, zapraszamy na naszą stronę, na naszego Facebooka i zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie, na którym prezentujemy podobne realizacje dotyczące alternatywnych źródeł, źródeł zasilania samochodów, jak również innych ciekawostek dotyczących motoryzacji.